W tym zadaniu chcemy naszkicować wykres funkcji g. Zrobimy to w takich dwóch etapach. W pierwszym etapie narysujemy funkcję, załóżmy h od x, tak ją sobie nazwiemy, przekształcając funkcję f w ten sposób, że przesuniemy jej wykres o jedną jednostkę w prawo. Tak, ta jedyneczka tutaj daje nam w tym momencie współrzędne wektora przesunięcia równe 1, 0, czyli przesuwamy wykres funkcji f o jedną jednostkę w prawo, wzdłuż osi y nie przesuwamy wykresu. Dobra, czyli złapiemy sobie za ten punkcik, przesuwamy go w prawo, za ten punkcik łapiemy, przesuwamy go w prawo. To już tutaj sobie narysujemy o tą część. Ten ukośny odcinek będzie tak, dotąd nam dojdzie. I jeszcze ten punkcik przyniosę, połączę. No i gotowe. Mamy wykres funkcji h. I teraz już narysujemy wykres funkcji g w taki sposób, że ten zielony wykres odbijemy symetrycznie względem osi x, bo właśnie ten minusik, który tutaj dopisujemy na początku wzoru, powoduje to odbicie. Zauważ, że to był nasz cały y na początku, prawda? O, w tej funkcji to był nasz cały y. I nagle dopisaliśmy do niego znak minus. Czyli jeżeli na przykład y był, współrzędna y była równa 2 w tym przypadku, to teraz jak dopiszemy do tej współrzędnej znak minus, to ten punkcik przeskoczy nam na drugą stronę. Dlatego w taki sposób to przekształcenie działa. Takie lustrzane odbicie robimy. Tak. Ten punkt muszę tu, ten punkt muszę tu. Tutaj łączymy, łączymy. No i w ten sposób powstaje wykres funkcji g. To tyle.